Witam was właśnie na trzecim odcinku właśnie. Jestem tutaj pod sklepem. Właśnie kupiłem sobie właśnie tą kosę spalinową, którą właśnie mówiłem, że kupię sobie właśnie. W poprzednim odcinku właśnie mówiłem, że kupię sobie. I właśnie też wypożyczyłem sobie jakąś z tego sklepu też, taką chińską jakąś przyczepkę właśnie zieloną. Więc okej, właśnie będę wsiadał. I dzisiaj będziemy musieli właśnie gospodarstwo ogarnąć. Dobra, właśnie jadę. Ta przyczepka jest podpięta pasami właśnie. Przyczepka, no ta kosa spalinowa do przyczepki właśnie. Okej, nikt nie jedzie. Chyba nie, więc to okej. Dobra, jadę. Właśnie to auto też brudne jest, będę musiał je kiedyś umyć. O kurde, jakieś ptaki, żebym nie rozjechał tylko żadnego. Ostatnio tu sarny były. A teraz ptaki tutaj po drodze są. Ja nie wiem, jaka ta wioska jest dzika. Wszędzie zwierzęta biegają, ja nie wiem. Jeszcze może jakiś miś przyjdzie, albo jakiś niedźwiedź, nie wiem. Może wilki jeszcze z tego lasu wyjdą. Poza odcinkiem też sobie właśnie z sąsiadem gadałem, tym co konie ma, tym co jechałem. Pod koniec tamtego odcinka właśnie. No i brama oczywiście, a nie, brama otwarta jest, kurde, nie zamknąłem bramy, jak jechałem rano dzisiaj. Po tą kosę. Właśnie. Okej. Jakoś zaparkowałbym może jakoś tyłem, ale nie wiem czy... Tutaj to nie zawrócę raczej, gdzie ta przyczepka jest, tak, ona się jakoś złamała dziwnie. Może tak odjadę jakoś bardziej w tą stronę. Tutaj ledwo co jadę tutaj. To już zahacza od drzwi tak naprawdę lusterko chyba. Oba, zgaszam. Wysiadam. Drzwi też zamknę. To jeszcze trzeba odpiąć to pasami. Działa to? Czy mogę to wziąć? Mogę. To ciężkie jest w sumie nawet.
Jak mnie nie będzie przez rok, to ja pewnie będę miał tam, kurde, jakieś dzikie pole, no. W tym moim ogródku. Pewnie trawę mam do wysokości okien tych z tego domu teraz pewnie. Będę miał taką na pewno. Więc no. Na razie mnie kilka dni nie ma jakby. I też zobaczę, czy jak to ogarnę, to czy będę ogólnie umiał się posługiwać tym. Ale pewnie tak, więc no. Właśnie, więc pewnie na rok tutaj zostanę, albo nawet więcej. Właśnie. Na pewno będę chciał jeszcze żniwa tutaj zrobić kiedyś. Czyli pewnie za rok, bo już okres żniw się jakby minął już. Właśnie, bo ja przyjechałem tak, no, na początek okresu żniw właśnie, ale ja nawet nie mam pól żadnych, nie wiem, czy dziadek coś zasiał, czy nie zasiał. Jak zasiał, to pewnie mu już no, uschło i zwiędło. Właśnie, ile nam tu jest? No, sporo skosiłem. Okej, jeszcze to. Będę mógł już do tego garażu chyba wejść. Raczej tak. Ile nam jeszcze zostało? Tylko to nam zostało. Tam jeszcze coś. W sumie tak, to wszystko będzie, no. Jak skoszę to i tamto, to już nie będę miał co kosić. Bo ten ogródek już będzie skoszony. W sensie podwórko, no. To nie ogródek, tylko podwórko jest. Tutaj wiadro wezmę, odstawię. Mogę? Można? Tutaj przestawię, bo się przewróciło. Dobra, tam wody nie było. W sumie jakby była woda, to ja bym jeszcze sobie podlał to. Tą trawę. Dobra, chyba wszystko. Odstawię to wiaderko. I co jeszcze tam? Tam obok tego... Bo tutaj już mam wszystko, tak? Tak, tu już mam wszystko ogarnięte. Więc jeszcze to się skosi. To tutaj przy garażach tych. Tylko to drewno będzie trzeba właśnie wziąć, bo to mi jeden wjazd do garażu mi tu blokuje. O, tutaj pod samochodem lekko, żebym sobie opony tylko nie przebił. Bo moja opona jest bardziej wytrzymała niż to coś. Kurde. Może mi się uda stąd wyjechać. Kurde, bo to drewno mnie blokuje, no.
Dobra, kończymy to kosić. Tutaj dokoszę to. O. Dobra, i mamy. Mamy to skoszone. Ja to tą kosę sobie gdzieś może odstawię. Gdzie na przykład tutaj można. Tutaj mogę ją odstawić. Bo to raczej jeździć nie będę. I dobra, po raz pierwszy mogę tutaj wjechać w ogóle. Kosa jest kupiona, będę musiał tą przyczepkę oddać. Mogę wreszcie wjechać na podwórko, zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Zobaczcie, jak to w ogóle ładnie wygląda. Z taką krótką trawą, widzicie? W końcu mogę sobie na moje podwórko wjechać. Moim polonezem. I w końcu będę mógł tak no tutaj parkować. Fajnie, można sobie pojeździć. Oj, oj, żebym nie zarysował tylko tej przyczepki. Dobra, ja jadę tą przyczepkę oddać i widzimy się, jak już tej przyczepki nie będę mieć. Właśnie tylko sobie wyjadę z gospodarstwa jeszcze. Bo raczej nie będziecie patrzeć, jak ja jadę tą przyczepkę oddać, bo byłem na początku odcinka tam. Więc co, widzimy się właśnie, jak tej przyczepki już nie będzie po prostu. Skręcamy, pominąłem zakręt lekko, dobra. Jestem właśnie już bez przyczepki z tyłu. Bramy nie zamykałem, bo raczej tu mi nikt nie wejdzie. W sumie może jeszcze to bym skosił tutaj przy wjeździe. To też by może dobry pomysł był. Właśnie pojadę właśnie sobie do tego sąsiada. To może poza odcinkiem skoszę, żeby to jeszcze ładniej wyglądało. To właśnie tutaj, na wjeździe. Właśnie, bo tu jest są jeszcze no trawa jest ogólnie. Może bym skosił, żeby tu po prostu czysto było, bo tam ładnie wygląda, jak tej trawy nie ma. Podjadę sobie właśnie do sąsiada. Spytać się, czy jakiś traktor mi może pożyczy. Bo od kolejnego odcinka chciałem jakieś prace polowe może wam pokazać. Bo pewnie przez to tą serię oglądacie, jakby. Jesteśmy na gospodarstwie. Jak to gospodarstwo już, no, jest ogarnięte, to trzeba powiedzieć. Właśnie. Zjechałem sobie. O kurde, jaka 60 niebieska. Tego nie było wcześniej. Jakie ogromne opony to ma, to jest większe niż mój samochód. To ma, tylne koła są wielkości tego mojego samochodu, nie? To parkuję. O, to tu ma długą trawę. O, to tu ma długą trawę, no. O, to dopiero ma długą trawę. No taka, na pewno nie taka długa jak u mnie. Czy co? Bo on mi, no, jakby nie powiedział mi, że czy pożyczy, czy nie. Tylko właśnie powiedział, że na gospodarstwie są jakieś traktory, więc właśnie spytam się, gdzie. I może w tym garażu są? Ale jeszcze się spytam właśnie dziadka, pojadę właśnie się spytać. Więc prędko.
Właśnie, więc widzimy się jak jakby ten przyjadę właśnie na gospodarstwo. Da, właśnie wracam. Dziadek mi powiedział, że one gdzieś w krzakach są, tam w krzakach gdzieś. W krzakach za belami, w krzakach za belami gdzieś. Czyli za tymi belami pewnie, albo tam były jakieś bele, nie wiem. Za tymi belami gdzieś tutaj powinny być. Że tutaj ciągnik schował, żeby nikt nie ukradł. Bo tam maszyny to jeszcze maszyny, ale... Maszyny, właśnie jakie maszyny mamy? Bo on ma ciągniki, a maszyny. A maszyny jakie? Powiedział, że maszyny maszynami, ale traktory pochował po krzakach, żeby nikt nie ukradł. Bo raczej po tych krzakach to nikt nie chodzi, bo tu nie ma grzybów. Tak powiedział właśnie. Więc jakie maszyny, ja się pytam. To są jakieś maszyny w tym garażu? O kurde, czekajcie, bo ja tu prawie sobie lusterko urwałem. Wjadę sobie na to gospodarstwo, że bliżej mi było. O, jakieś krzesło chyba przewróciłem. A na pewno wjechałem na to krzesło. Dobra, właśnie wysiadam. W sumie drzwi to sobie otworzę. I spróbujmy to może otworzyć. Miałem sobie jakiś łom znaleźć. Tak w ogóle. Kurde, może te drzwi. O, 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 o! No to zaskoczony jestem. Mam, to jest pług. Jakiś taki zarysowany pług, jakiś taki brzydki. Mam tu jakiś siewnik też taki zepsuty, chyba nie do użytku. No kultywator to brony, to są brony. No też takie zarysowane i nie wiem czy do użytku. No rozsiewacz to na pewno nie do użytku, bo taki zarysowany jest, że ja nie wiem, czy te maszyny działają. O kurde. To jest, nie wiem, to jest na pewno kosiarka. I kosiarka też jest zarysowana, raczej nie będę jej używał. To zgrabiarka jest, jakie kurde, to są kolce jak jakieś, od jakiejś pułapki. Co to tak słychać? To mój samochód tak chodzi? Tak. I to jest ten jeszcze przetrząsarka. No nie, ja będę musiał te wszystkie maszyny odrestaurować, więc na tym będzie ta seria chyba polegała, te odcinki ogólnie. Dobra, zamykam to. Za dużo widziałem jak na ten odcinek. A zaskoczyło mnie to lekko, bo w tamtych garażach nic nie było. Nie wiem, czy będzie was to interesować, jak będę chodził sobie po lesie jakimś i po prostu sprawdzał ten las. Nie, bo ja wątpię, żeby to coś było. To jakiś lasek jest fajny. To raczej nie będę z kamerą tutaj chodził, tylko tą kamerę sobie odłożę, bo będzie mi to przeszkadzać też mocno. No, wchodzeniu w tym lesie. To był na tyle z tego odcinka i no, nie zapomnijcie o subskrypcji oczywiście, łapce w górze i komentarzu i na razie.